To jest słowo na poniedziałek. Ależ się dzieje, czyli ludzkie dzieje. Możesz mieć wrażenie, że na świecie dzieje się tyle, co nigdy. Niepokój strzela każdą możliwą dziurą i twoje racjonalne myślenie jest poddawane próbom odporności nieustannie. Mechanizm jest taki. Widzisz, słyszysz kolejny zatrważający news. Dokładasz mieszankę prywatnego niepokoju, zdrowie, pieniądze, rodzina, praca, cokolwiek, choć trochę nieidealnej formie, będzie bzyczało alarmowo. W konsekwencji neuroprzekaźniki, GABA, kwas gamma-aminomasłowy, serotoniny i noradrenaliny oraz hormony, kortyzol i adrenalina dadzą twojemu mózgowi nieźle popalić. Mały przegląd historii ludzkich dziejów na uspokojenie. Do V wieku naszej ery. Epidemie, niewolnictwo na potęgę. Padamy prawie jak muchy. Po 30 prędzej cmentarz niż ciekawe perspektywy rozwojowe. Do X wieku naszej ery. Rzym się rozkraczył. Feudalizm w rozkwicie. Jak przeżyłeś dzieciństwo, a nie było to takie hop-siup, to nawet do 40-tki dało radę dociągnąć, ale już raczej bez zębów. Do XV wieku naszej ery czarna ospa likwiduje 60% ludności Europy. Średnia długość życia skacze o kilka lat, z założeniem, że spotyka cię cud. Unikasz choroby, wojny i głodu. Aha, zakładamy, że czasami omyje cię przypadkiem jakaś woda, bo higieny jeszcze nie wynaleziono. Fuj, fuj. Do XX wieku naszej ery. Powoli ku lepszemu. Medycyna staje się coraz bardziej naukowa, a pod koniec XIX wieku mycie rąk jako czynność higieniczna, nierytualna wreszcie, zaczyna pozytywnie zaburzać statystyki zgonów. A nasze mózgi ciągle ewolucyjnie i biologicznie te same, gotowe na wszelki wypadek się lękać. Obecny zalew negatywnych informacji odbierają jako prawdopodobny koniec wszystkiego. No wiesz, że nie będzie nic, lada moment. Pozostaje następująca higiena. Przeskok z mycia rąk do również mycia mózgu. 1. Odpuść oglądanie programów informacyjnych. Zabezpieczysz się przed atakiem badziewia. Uwaga na skutek uboczny. Nie będziesz zbyt aktualny w promocjach sieci sklepów wszelakich. 2. Rusz grupę.
Choćby na codzienny spacer. Uwaga na skutek uboczny. Zobaczysz świat bez perspektywy ekranu smartfona. 3. Skup się. Zamknij oczy na 10 minut i poddychaj w spokoju. Uwaga na skutek uboczny. Szybciej będziesz potem zamykać tematy w pracy. 4. Porzuć stymulanty. Przede wszystkim alkohol i nikotynę. Uwaga na skutek uboczny. Wątroba i płuca mogą pomyśleć, że to żarty. 5. Pogadaj z kimś o rzeczach nie z pierwszych stron portali. Uwaga na skutek uboczny. Możesz nie chcieć kończyć tej rozmowy. 6. Uśmiechnij się. Uwaga na skutek uboczny. Ktoś cię może zaprosić na kawę. Oczywiste? Nie bardzo. Sam łapię się na tym, że internet mnie wciągnie czasami w jakieś bezsensowne wątki. Dlatego to napisałem, żeby sobie przypomnieć. Może i tobie się przyda. Ależ się dzieje? Nie tam, bez przesady.